Bullseye.
Hej, z tej strony Frat sto jeden, a to jest chyba piąty odcinek World of Tanks. Yy, gram sobie dzisiaj po raz kolejny czołgiem yy, T dwadzieścia osiem. Gramy tym razem z czołgami tier yy, czwartego. Yy, więc teraz yy, zastanawiam się, czy lepiej nie byłoby wgrywać odcinków, że nagram jakiś, a później do niego nagram dźwięk. Yy, chodzi mi, że jakbym rozmawiał, znaczy komentował, czy normalnie podczas nagrywania. I to mnie właśnie, ym, jakby to powiedziałem, mam taki wybór, bo moim zdaniem lepiej jest, gdy nagrywam i wtedy mówię. Moim zdaniem. Nie wiem, jak tam wasze. Nie wiem, czy widzicie ten błąd, ale tam pisze, że nie żyje, a ma tyle procent. Więc no spoko, ale to jakieś niedopracowanie. No a tak poza tym to fajne, fajnie się gra. Mm, nie wiem, czy słyszeliście w tle coś, jakieś słowa, ale nie zwracajcie na to uwagi. Ym, nagrywam ten odcinek jakoś tak chyba sześć albo pięć godzin po ostatnim, ponieważ pojechałem do kolegi, a gdy już tam można powiedzieć byłem, znaczy przed pojechaniem, więc tak, włączyłem nagrywanie. To tam jakiś burak do mnie strzelał. I tak go trafiłem. A może go jeszcze zabiję. Będę się z nim strzelał. O, no przegrał. No i bardzo się cieszę. Bo nie chciałbym jakoś bardzo szybko zginąć. Hmm. Cóż, jaki jowo. Ale go ładnie zestrzeliłem. <clears throat> On mnie chyba nie widział. Albo nie wiem, co on w ogóle robił. Ale prawdopodobnie nie, mnie nie widział, bo zauważył, że mam mało procent, wysunął się, żeby mnie ym, zaatakować, a ja mu się schowałem i nie, nie miał jak do mnie strzelić. I prawdopodobnie po tym odcinku y, nagram dzisiaj y, Lego. Y, y, tak. Y, jak wiecie, już dawno Legosów nie było. Ale chciałbym skończyć tą serię, bo lubię bardzo Lego. Nie wiem jak wy, ale chciałbym skończyć tą serię i dopiero yy, zacznę jakąś nową. No, już wybraliśmy w sumie. Yy, to dobrze. Co? Nie, nie utopię się, nie mogę, nie mogę. O, dobra. Yy, więc to będzie na tyle. Więc komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie i lajkujcie. Cześć!